Witam Cię, człowieku rozumny. Serial Lucyfer. Serial na Netflixie, pięć sezonów, łącznie siedemdziesiąt pięć odcinków. Przyjrzałem się temu serialowi, dlatego że chyba z dziesięć osób w komentarzach w różnych miejscach prosiło mnie, żebym zwrócił uwagę na ten serial i ewentualnie zrobił o nim materiał. I muszę powiedzieć, że gdyby to nie było straszne, bo jest to troszkę straszne, nawet bardzo, to byłoby to śmieszne, przekomiczne. Świat <laughs> miejscami naprawdę może człowieka rozśmieszyć, gdyby go równocześnie nie przerażał. O co mi chodzi? Podczas gdy w Kościele katolickim, kościele, który kocham, natomiast nie mogę być zupełnie ślepy na niektóre jego błędy, coraz rzadziej mówi się o szatanie. Jest taka tendencja, nie za bardzo wiadomo, z czego ona wynika, to znaczy można by przytoczyć dużo powodów, ale to są hipotezy tylko. Coraz rzadziej mówi się o szatanie w Kościele katolickim, natomiast poza Kościołem katolickim okazuje się to temat całkiem wdzięczny. Na przykład jest serial na Netflixie właśnie, Lucyfer, siedemdziesiąt pięć odcinków przygód Lucyfera na ziemi, który to, no, cieszy się olbrzymią, olbrzymią popularnością. Jest takie mądre zdanie, że największym sukcesem szatana jest przekonanie człowieka, że go wcale nie ma, że on nie istnieje. I dzisiaj już nie jestem pewien, że to jest prawda. To chyba była pewna mądrość etapu. W którymś etapie historii człowieka szatan rzeczywiście przekonał go, człowieka, że nie istnieje. To była taka jakaś postać mityczna, śmieszna taka postać. Mówienie o tym to zawsze zabobony. Na pewno ludzie z wyższym wykształceniem, no wiecie, taki z dużych miast, tacy światowi ludzie po prostu wiedzą, że to są zabobony, no gdzie z, do, z czym do ludzi, żeby o szatanie rozmawiać. Natomiast chyba to była pewna mądrość etapu. Dzisiaj na przykład ten serial zdobywa tak wielką popularność, no on jakby nie mówi, że nie ma tej postaci. Czemu o niej nie rozmawiać, czemu się jej nie przyglądać, czemu nie stawiać hipotez na temat tej postaci. Więc powiedziałbym, że dzisiaj chyba już to, że największym sukcesem szatana jest przekonać człowieka, że go nie ma, to, to ten etap się zamyka powoli, wchodzimy w nowy etap. Dzisiaj y, coraz bardziej w zwykłej takiej popkulturze, w rozrywce pojawia się postać, y, ta właśnie postać przedstawiana w sposób, no taki powiedziałbym troszeczkę sprzeczny z nauczaniem Kościoła katolickiego. Zanim jednak przejdę do rzeczy, chciałem powiedzieć, że mój kanał jest dzięki wsparciu widzów. To jest zawsze żenujący moment dla mnie w odcinku, takie jakby żebractwo. Natomiast y, chciałbym logicznie y, dzisiaj o tym powiedzieć. Ten kanał będzie się rozwijał tylko wtedy, kiedy będę uzyskiwał jakieś wsparcie. Inaczej nie dam rady tego zrobić, bo muszę jak każdy w dwudziestym pierwszym wieku jakoś funkcjonować. I traktu- jeżeli ktoś chce, żeby ten kanał się rozwijał, podobnie jak ja, czego ja bardzo, bardzo chcę, to proszę rozważyć jakiś rodzaj wsparcia. Modlitwa, dobre słowo są bardzo, bardzo w cenie. Jednakowoż, no tak bardziej przyziemnie patrząc, jeżeli ktoś chciałby wpłacić mi dychę albo jakąkolwiek inną kwotę, wiem, jak w Polsce traktowane jest w ogóle mówienie o pieniądzach, jakie to jest w ogóle żenujące, jakie to jest takie, no, pokazał chłop teraz, po co to w ogóle robi, dla pieniędzy. Jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał, co jest moim wielkim, wielkim marzeniem, To trzeba jakby no wspólnie wykupić mój czas z rynku pracy, żebym nie musiał ganiać w innych miejscach za pieniędzmi i mógł się skupić na rozwoju tego kanału. Jeżeli to, co powiedziałem, jest kompletną żenadą i wprowadza was w zakłopotanie, straciliście teraz do mnie całe zaufanie, to rozumiem, to tak właśnie mniej więcej w Polsce się podchodzi do pieniędzy. Jeżeli ktoś jednak jakby rozumie chociaż trochę to, co chciałem powiedzieć i chciałby wesprzeć rozwój mojego kanału finansowo, to pod filmem znajdą się linki do, do różnych możliwości. Mówię o tym dzisiaj głównie dlatego, że YouTube raczej demonetyzuje całkiem sporą część moich filmów, uważając to z jakiejś bliżej niezrozumiałej dla mnie przyczyny za takie no niewłaściwe do zarabiania na YouTubie. Przechodzimy do rzeczy. Wielu ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, ale ogólnie wielu ludzi myśli, że ma pewien wpływ na to, jak pewien obraz na niego wpływa. Czyli oglądam sobie serial i sam sobie ustalam, co z niego wyciągam z tego serialu. Ja decyduję swoją jakby świadomością, co traktuję jako tylko żart, co, co jest tylko rozrywką, które treści traktuję serio. To jest oczywiście kompletna bzdura i mam nadzieję, że gdzieś na głębszym poziomie intuicji każdy rozumie, że istnieje podświadomość i że obraz, zwłaszcza to, w jaki perfekcyjnie sugestywny sposób dzisiaj konstruuje się na przykład seriale wysokobudżetowe, to wpływa na podświadomość bardziej niż na świadomość. Widz ma dosyć ograniczony wpływ na to, w jaki sposób jego podświadomość będzie reagowała na różne, powiedziałbym, obrazy, ale to jest oczywiście zwykle zestawienie obrazu, dźwięku, muzyki. No, generalnie cała taka zupa szczęścia lejąca się z, z pikseli z ekranu, która te, raczej pomijając świadomość trafia w podświadomość. I teraz, kochani, jeszcze zaraz, zanim przejdę do analizy serialu Lucyfer, chciałbym na jeszcze jedną rzecz zwrócić uwagę. Dużo, olbrzymia część ludzi myśli, że dzisiaj jest, mo- można być pod wpływem wielu różnych koncepcji na temat rzeczywistości. Że jest wiele źródeł, jakby, które nam próbują sprzedać jakąś, jakąś, jakąś ideologię, jakąś wiedzę. Jednym z nich jest Kościół, jest tysiąc innych. I hipoteza tego odcinka jest taka, oddaję pod dyskusję, jeżeli ktoś chciałby się wypowiedzieć, że tak naprawdę na świecie są dwa źródła, z których można czerpać. Jeden to jest Kościół, w Polsce Kościół katolicki, i drugi to jest rozrywka. Tak naprawdę, przynajmniej z moich obserwacji tak wynika, że człowiek raczej może być pod wpływem tylko tych dwóch rzeczy. Wiara albo y, ekran. Ekran y, telewizora, dzisiaj najczęściej oczywiście komputera i smartfona. Jakie inne? Można rozmawiać ze znajomymi, oczywiście można czytać książki, ale tak naprawdę najsilniej na człowieka może wpłynąć wiara albo ekran. Jeżeli uważacie, że są jeszcze jakieś inne takie siły, którymi się podda- poddajemy w ciągu dnia, tygodnia, w dzisiejszych czasach chodzi mi o konkretnych ludzi, o ciebie, o mnie, nie o jakąś abstrakcję, tylko konkretnie, jakim siłom może dzisiaj człowiek być poddawany. No więc według mnie rozrywka dzisiaj jest takim absolutnie zdominowała przekaz dla człowieka, jak ma rozumieć rzeczywistość, jak ma myśleć o sprawach. I oczywiście, tak jak powiedziałem na wstępie, to raczej rozrywka pomija świadomość człowieka. Na poziomie świadomości oglądamy zwykle pewną historię, ten kocha te, tamtą, zabi- ten albo tego oczywiście coraz częściej Zastrzelili go, gonią go i teraz oni coś tam rozmawiają, żartują. To jest takie jakby po powierzchni, a do podświadomości non-stop wlewane są treści. Chyba to jest dobry moment, żebym przeszedł do akurat analizy serialu Lucyfer. Tak jak powiedziałem, siedemdziesiąt pięć odcinków. Na starcie powiem, że na szczęście nie musiałem oglądać siedemdziesięciu pięciu odcinków, żeby dokładnie wiedzieć, o co chodzi w tym całym serialu. Obejrzałem pierwszy odcinek. Bardzo mi ulżyło, że nie muszę oglądać dalej. Potem jeszcze sobie obejrzałem parę materiałów na ten temat, wywiadów, recenzji, bo ja też, moja podświadomość oczywiście jest taka sama jak podświadomość każdego człowieka. Ja raczej bym odmówił wlania tam więcej tego serialu, bo tak jak mówię, no, świadomością widzę dokładnie, co to jest za, za beznadzieja, natomiast podświadomość moja to jest coś, co ja chcę chronić. Przejdźmy teraz do serialu Lucyfer.
Na początku anioła Lucyfera przegnano z nieba i skazano na władanie piekłem po wieczność, ale postanowił zrobić sobie wolne.
W historii chodzi o to, że Lucyfer znudził się siedzeniem w piekle i przyszedł na ziemię. Pod postacią, no nie ukrywajmy, ultra super turbo charyzmatycznego i przystojnego mężczyzny.
Now, do you think I'm the devil because I'm
Czy jako diabeł jestem z natury zły, czy raczej dlatego, że nasz staruszek tak postanowił?
Will not.
Wiesz, że jego miłosierdzie niedługo się skończy.
Serial jest przepełniony takimi nawiązaniami oczywiście do Pisma Świętego, do historii Boga, szatana. I tu w ogóle taki teraz pół żartem, pół serio uważam, że wszystkie osiemdziesiąt procent pieniędzy, które zarobili na tym serialu, powinni wprost przekazać w ogóle na Kościół, tak? Dlatego, że jedyne źródło popularności tego serialu jest w tym, że porusza sprawy, kości- sprawy Kościoła, sprawy wiary. E, oczywiście w sposób obrazoburczy, kontrowersyjny, ale tak naprawdę oni nie wymyślili tej postaci przecież. To nie jest tak, że siadł sobie, nie wiem, scenarzysta z pomysłodawcą w ogóle serialu i wymyślili taką postać, Lucyfer. Kasę się trzepie na tym, że biorą gotowca, nie? Biorą prawdziwą historię, która interesuje ludzi, tylko potem kompletnie jeszcze uspokajają tych ludzi, że nie martwcie się, to jest bardzo interesująca historia, Bóg, Lucyfer. Natomiast jeśli dla was płynie z tej historii jakiś, jakiś może niepokój, taki nie dający spokojnie w sumieniu robić wszystkiego, co się chce, to my was uspokajamy, to jednak są wszystko jaja. Ale macie tu siedemdziesiąt pięć odcinków o tej postaci. No i teraz to nie jest do końca w porządku. Kasę powinni <laughs> oddać Kościołowi, bo sami nie wymyślili tej postaci. Żerują, trzepią kasę, więc to jest takie w ogóle interesujące. Gdyby tak się zastanowić, czy ci ludzie, którzy to tworzą, wierzą w Boga. Jeżeli nie wierzą, albo myślą, że właśnie Kościół coś wymyśla, Pismo Święte to jest stek bajek, to dlaczego nie wezmą sobie postaci? Sami sobie nie wykreują jakiejś postaci, tylko biorą taką właśnie postać z y, historii, która dla nich jest bajeczką i bzdurą. Dobra, wracamy do serialu. Tytułowy Lucyfer wchodzi w różne interakcje z ludźmi, w ogóle lubi imprezować, pić alkohol z kobietami, lubi przygody. Natomiast y, ogólnie to jest facet o dobrym sercu.
Przypomnij tatusiowi, że odszedłem z piekła, bo znudziło mnie granie roli w jego sztuce.
Radzę ci nie obrażać ojca. On obraża mnie od początku czasu.
No i teraz oczywiście to, co mówiłem na samym początku. Na poziomie świadomości każdy uzna, że przecież no jak jakiś oszołom, jakiś polski youtuber twierdzi, że za tym płynie jakakolwiek treść. Przecież to wiadomo, że to jest tylko rozrywka, taka bajeczka, żart. Ale jakby no nie wymyśliliśmy bajeczki żartu na temat postaci fikcyjnej, zupełnie wymyślonej przez twórców serialu, tylko bierzemy sobie postać Lucyfera, który według jakby autorów, czyli Kościół katolicki, bo nikt na świecie nie poznał jakby, że istnieje ta postać z bajek. Bo jest to raczej postać, którą dowiadu-, o której dowiadujesz się dzięki chrześcijaństwu. I wybrali wciskać sceny, które właśnie muszą zaprzeczyć temu, co właśnie to chrześcijaństwo o nim mówi. Więc tutaj jest kimś, kto bardzo dobrze życzy człowiekowi, żeby on swoje życie wyprostował.
Bo poproszę cię teraz o coś bardzo trudnego.
Pull yourself together.
Weź się w garść.
That's it. That's all I'm asking.
Marnujesz swój talent.
I'm gonna get it together.
Wezmę się w garść.
Promise.
Obiecuję.
Ale to nie wszystko. Dowiadujemy się również, że szatanowi w ogóle nie zależy na tym, żeby zwieść duszę człowieka. Uwaga.
Czy zaprzedałam duszę diabłu?
Sell my soul to the devil.
Well, that would imply the devil.
To by oznaczało, że diabeł jest nią zainteresowany.
Tutaj nasz tytułowy przystojniak wchodzi na jakiś tam ślub i spotyka tam księdza. Jak ksiądz na niego reaguje?
Yeah.
Przy okazji przekaż mu pozdrowienia ode mnie.
Say hey from me. It's been a while.
No ksiądz, powiedzmy, jest taką sobie trochę pierdołą, ale to nieistotny detal. Idźmy dalej, znowu usłyszmy, jaka jest w ogóle rola szatana w życiu człowieka.
Ludzie lubią mi się zwierzać.
Just, just tell you things. Just
Wyznają swoje grzechy?
No, not their sins. I...
Tak naprawdę nie wodzę na pokuszenie, ale potrafię budzić ukryte pragnienia.
Tak naprawdę nie wodzę na pokuszenie. Twórcy serialu zarabiają kupę kasy na tym, że biorą sobie postać, której w ogóle nie wymyślili i jedyne, co umieją sprzedać, to antyteza do chrześcijaństwa i każdy, kto to zauważy i powie hello, to jest zły serial, wy tutaj oszukujecie ludzi, to powie, że skąd się wziąłeś, chłopie, w ogóle z czym do ludzi? Przecież to jest rozrywka, to jest taki, taka, taka jakby taki żart, no ogólnie.
Widzisz ją?
She's playing me.
Założyła fałszywe konto na Snapchat, żeby się ze mnie naśmiewać.
Mała dziewczynka zwierza się Lucyferowi, że ktoś ją krzywdzi. Uwaga, uwaga, teza jakby chrześcijańska jest taka, że jeżeli ta, ta, tamta druga dziewczyna krzywdzi tę naszą tutaj małą dziewczynkę, to ona uległa pokusie zła. Ale w naszym serialu okazuje się, że Lucyfer stanie w obronie tej naszej tutaj dziewczynki i podejdzie do tamtej, uwaga.
Hello, mean girl.
Cześć, łobuzico.
I to jest oczywiście tylko rozrywka, no. To wcale nie, nie chodzi o to, żeby w podświadomość wlewać zamęt kompletny. Szatan staje w obronie dobrej dziewczynki i, i złą dziewczynkę karze, przestraszając ją. Hm. W serialu jest dwójka głównych bohaterów, to jest oczywiście postać tytułowa oraz detektyw, bardzo taka, no rzekłbym, zupełnie przypadkowo wybrana aktorka, wcale nie stawiana na to, że to ma być śliczna, przepiękna, super, bardzo ładna aktorka i między nimi nawiązuje się rodzaj uczucia.
Pomimo twojego obrzydzenia, nie zaprzeczysz, że się dogadujemy.
Can't deny that.
Ona przez długi czas nie wie, kim on jest, potem się dowiaduje, kim on jest. W każdym razie oni zaczynają oboje mieć uczucia do siebie. Jest to miłość romantyczna. Posłuchajmy na przykład tutaj dialogu romantycznego.
I am the devil.
No, you're not. Not to me.
Generalnie cały film jest taki, że dobro zaczyna zwyciężać w Lucyferze, tylko jakiś Bóg na górze yy, przypisał mu już z góry rolę yy, i teraz on go trzyma w tej roli wbrew już pragnieniom Lucyfera.
Okazujesz miłosierdzie.
You scared I'm turning my back on the dark side?
Martwi cię, że porzucam ciemną stronę?
Lucifer, there is a balance here.
Musimy utrzymać równowagę.
Uwaga, uwaga, Bóg osobiście też pojawia się w tym filmie. Więc mamy Boga Ojca, tutaj akurat czarnoskórego. Jest nawet taka żart, wiecie, to jest rozrywka, to ma być beka, więc nawet szatan z Bogiem Ojcem idą na terapię do psychoterapeuty, żeby poprawić swoją relację. <laughs> Dobre to jest, to jest naprawdę no beka, to jest po prostu beka. To, że ta beka zostawia ci, mój drogi widzu, w mózgu, w którym możesz próbować rozumieć rzeczywistość, jajecznicę, czyli otwiera twoją głowę, wyciąga mózg, wylewa na patelnię, robi jajecznicę z twojego mózgu, a potem wkłada z powrotem w miejsce mózgu tę jajecznicę z mózgu i zamyka troszkę tak niewidocznie, niewidocznie tutaj jakby czaszkę skleja, to po, i potem tak żyjesz. I jeszcze na dodatek, kiedy pojawi się ktoś taki jak na przykład ja, czy ktokolwiek, bo to jest to właśnie śmieszne w tym wszystkim, że oni mają już to tak rozpracowane, to jest tak inteligentnie wszystko przedstawione, że z tym praktycznie nie ma polemiki. Każdy, kto przyjdzie do młodego człowieka i powie, nie oglądaj tego, młody człowieku, to już jest taka, taka babcia głupia, która w ogóle ojeny, przecież to jest, to jest rozrywka. Młody człowieku, jeżeli ktokolwiek z tego słucha, to nie jest do końca rozrywka. Każda minuta spędzona na obserwacji czegokolwiek, wszystko co oglądasz, zostawia ślad w twojej podświadomości i potem twoja zdolność do przeżywania rzeczywistości, do stawiania czoła problemom, do tego, żeby po prostu być człowiekiem szczęśliwym, żeby się rozwijać, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie, żeby móc dokonywać jakichś właściwych wyborów, wiedzieć mniej więcej, kogo słuchać, kogo nie słuchać, jak to swoje życie poprowadzić, żeby po prostu być szczęśliwym, to wszystko w olbrzymim stopniu uzależnione jest od tego, co oglądasz. To jest suma obrazów, które wchłonąłeś. Im bardziej pozwolisz robić jajecznicę ze swojej głowy producentom, głównie ze Stanów Zjednoczonych, tych seriali, i będziesz wierzył, że to jest po prostu rozrywka. Ty płacisz ten abonament na Netflixie na przykład, oni ci dają rozrywkę, wszyscy są zadowoleni. I możesz w tym żyć naprawdę długo, nie wiesz po, potem, skąd są niepokoje, skąd jest kompletna dezorientacja. Skąd bierze się to, że ty tak naprawdę jesteś zły na coś na świecie, ale do końca już nie wiesz nawet na co. Bardzo dużo ludzi dzisiaj młodych ma problemy. Problemy z tym, żeby czuć się w miarę bezpiecznie w swojej skórze, problemy z tym, żeby wiedzieć, o co mniej więcej chodzi w życiu, problemy z tym, żeby wiedzieć, do kogo się zwrócić po pomoc, problemy z tym, żeby umieć rozwiązywać swoje problemy, stawiać czoła swojemu życiu, dokonywać właściwych wyborów. Ma z tym problemy.
Ale przyjdziesz do takiego człowieka i powiesz mu, słuchaj, no to pomyślałeś o tym, że na przykład y, mieszanka tego, co masz na smartfonie i na ekranie komputera, bardzo wpływa na wszystko, co ty myślisz, czujesz i jak przeżywasz rzeczywistość, to on powie, że ty jesteś oszołomem. To jest zagadka, którą nie jest łatwo rozstrzygnąć. Teraz też chciałbym się zwrócić do, do, do dorosłych, do rodziców. Jeżeli ty masz nastoletnie dziecko i ty nie wiesz, co on ogląda, no to ja nie wiem, jakim językiem do ciebie mówić, żeby tutaj ciebie nie obrazić, ale jest to wielkie martwe pole, w które wchodzi twój młodziak i jeżeli ty myślisz na przykład, że no a tam sobie mój syn pooglądał taki serial, albo moja córka, jak ten Lucyfer, to jest rozrywka, to są żarty, no nie wiem. Bez obrażenia twojej jakby inteligencji nie, nie jestem w stanie nic mądrego ci powiedzieć, więc tylko poproszę, że przemyśl to. Do wszystkich apeluję, żeby nie oglądali syfu. Nie dla mnie, nie dla kościoła, nie dla swojej babci, tylko dla siebie samego. Twoja podświadomość jest jednym z bardzo ważnych elementów w twoim życiu, które wpłyną potem na wiele, wiele, wiele sytuacji. Do tego stopnia, że mogą wpłynąć na cały, na cały kierunek twojego życia. To, co jest w twojej podświadomości. Ona jest silna, ona może sterować też stroną świadomą. Według mnie jedno z bardzo ważnych wyzwań w życiu człowieka polega na tym, żeby świadomie zacząć kontrolować to, co wpuszczam do swojej podświadomości, to, na czym chcę budować swoje życie. Ale dobra, wracamy do serialu Lucyfer. Ogólnie jest to serial, który robi jajecznicę z mózgu odbiorcy. Powtarzam się, jest to o tyle żenujące, że ci ludzie nie potrafili wymyślić postaci, tylko biorą postać gotową i osiemdziesiąt procent jakby sukcesu tego serialu według mnie polega na tym, że to jest właśnie ta postać i że my pokazujemy w każdej niemalże scenie, że ona nie jest tak naprawdę taka, jak niektórzy tam mówią. Bo film sam w sobie, słuchajcie, to jest taka szmira i nawet każdy, kto go oglądał, pewnie pomyśli, że ja przesadzam. Gdyby to nie była postać Lucyfera, tylko jakiegoś innego, wymyślcie sobie jakąś postać. Ja tylko oglądałem pierwszy odcinek. W pierwszym odcinku jest na przykład taka scena.
Nie chcę umierać. Nie pozwolę ci.
Father will just.
Ojciec będzie musiał na ciebie zaczekać.
Ona zostaje postrzelona, on oczywiście jest dobry, ją ratuje. Ona się budzi w szpitalu.
Well, look who's back.
Patrzcie, kto wrócił.
Przecież gdyby w tej scenie nie chodziło o to, że on jest bardzo przystojny i jest jeszcze w ogóle to Lucyferem i ona jest bardzo ładna, to ta scena to jest najobrzydliwsza szmira, jaką kiedykolwiek ktoś stworzył. W takich okolicznościach ludzie się nie budzą w szpitalu.
I'm pretty sure I'd be dead if you hadn't.
Gdyby nie ty, na pewno bym umarła.
Thank you.
Dziękuję.
Jeżeli są postrzeleni dwiema kulami, no to nie budzą się zwykle tak, że miła osoba z kwiatami tak koło nich siedzi i za jedną minutę wrzuca mu dziecko do łóżka.
Oh, sorry.
Przepraszam.
Bardzo boli? Przeżyję.
I mówimy o osobie, która jest postrzelona dwiema kulami i on bierze córkę i takiej wrzuca na jej ciało. I mówi, o sorry, ona nie, nie, tylko trochę jeszcze boli. No to tylko dlatego przechodzi w ogóle niezauważone, jaki to jest syf, bo w tym serialu chodzi o coś innego, nie? O to, co jest pod spodem. Po pierwsze, oni są bardzo atrakcyjni i po drugie, on jest Lucyferem. Więc pierwszy odcinek ma jeszcze taką scenę, jak oni potem odkrywają tam zagadkę kryminalną. Nie wiem, czy znacie taką bajkę, no pewnie znacie, Scooby-Doo.
Jesteś Scooby-Doo, wracaj tu, potrzebna nam twa pomoc.
Scooby-Doo tam zwykle chodziło o to, że były jakieś takie strachy, różne emocje i na końcu oni odkrywali, że to wcale nie ten, kto był głównym podejrzanym, ale ten jest tak naprawdę zły. I każdy odcinek prawie był taki sam. I serial Lucyfer, gdyby nie to, że tam są bardzo, bardzo atrakcyjni ludzie i takie atrakcyjne sceny i że przede wszystkim tu chodzi o tę postać, to to jest na poziomie Scooby-Doo. I mówię to nie złośliwie, dlatego że jestem katolikiem, tylko tak jest. To są sceny żałosne. Oczywiście nie ukrywam, że ten serial, gdybym nie był katolikiem i też nie miał pewnej świadomości, co chcę wpuszczać, czego nie chcę wpuszczać, bardzo możliwe, że ja bym ten serial cały obejrzał, no bo to normalnie ciekawie. Bo seriale głównie się ogląda po to, że jest dużo atrakcyjnych ludzi w atrakcyjnych sytuacjach. Tak naprawdę historia jest w tle. Jeżeli myślisz, że oglądasz dla tej historii, no to po co byś włączał następny serial, jak ten się skończy. Fajni, bardzo fajni ludzie, w tym przypadku również nie tylko ludzie, przeżywają fajne rzeczy i wszyscy są bardzo ładni, są w ładnych okolicznościach. No, po to ogląda się dziesiątkami godzin seriale. Natomiast to, że mówię o tym, że to jest taki Scooby-Doo na poziomie samej fabuły, tak na poziomie właśnie podprogówki jest to potęga. To jest bardzo, bardzo silne wszystko i z całego serca odradzam ten serial, jak i każdy podobny serial, który zaczyna się gdzieś bawić na pograniczu właśnie też spraw duchowych. Ktoś ostatnio przysłał mi propozycję, żebym się przyjrzał takiemu serialowi Sabrina na Netflixie. To jest na podstawie tego, co kiedyś chyba była taka Sabrina, że tam ona coś, coś, jakaś czarownica. Teraz jest nowy serial Sabrina i podobno czysty okultyzm. Więc no, mogę, mogę przy okazji kiedyś tam zajrzeć. Na koniec jeszcze krótki wywiad z główną postacią.
It's not actually, the funny thing is, it's not just my dad, it's my sister and my uncle are pastors as well. Um, so I, I, it could be said I'm from a religious family.
Yes.
Um, but they're all really great about it. I mean, they're obviously very supportive of my career, and um, I think anyone that watches the show understands that it's, um, there's quite a good message at the heart of the show.
Mm-hmm.
So I, actually, weirdly for me, like the nicest messages I get are from Christians or from congregations where people have embraced the story that we're telling in order to sort of help tell their story.
Okay.
Więc okazuje się, że ten, ten facet ma dużo duchownych osób duchownych, prawdopodobnie, tak, jeśli tak można mówić na pastorów, tam też kobieta jest pastorem, to chyba chodzi o kościół protestancki, i że oni wszyscy są zadowoleni z tego serialu, że to jest dobry serial, on tak twierdzi w tym wywiadzie przynajmniej. I że w ogóle dostaje od różnych kościołów podziękowania, że fajny serial, bo tak fajnie rzuca światło na takie sytuacje i pomaga im ten, ten serial, jakoś prze- opowiadać ich historię. Podsumowując, tak jak mówiłem na początku, to byłoby bardzo śmieszne, gdyby nie było trochę straszne, bo to jest naprawdę, gdyby się zastanowić, gdyby tu nie chodziło o duszę ludzi, czyli o rzecz bardzo śmiertelnie wręcz poważną, ja bym się zwijał ze śmiechu na podłodze, że takie historie są w ogóle możliwe. Że najpierw się ośmiesza chrześcijaństwo, potem się bierze główne postaci z chrześcijaństwa i tylko na tym buduje całą popularność serialu, pierze się mózgi tym ludziom i naprawdę, pomimo tego, że tam są różne poziomy tych graczy, o którym już, o których już mówiłem wcześniej, że od samej góry, z nadprzyrodzonych sił, to oczywiście jest postać tytułowa tego serialu, za tym wszystkim stoi, ale z sił takich bardziej przyziemnych i w którymś momencie chodzi, dochodzimy do takiego prymitywnego poziomu, po prostu biznesu rozrywkowego, który wie, że im większą sieczkę ci zrobi z mózgu, tym z większym prawdopodobieństwem ty klikniesz na następny serial i kupisz nowy abonament za miesiąc z tego portalu lub, lub też każdego innego takiego streamingowego portalu, bo ty będziesz już usmażony po prostu tą dopaminą, którą oni dostarczają przez te wszystkie obrazy satysfakcjonujące, które zostawiają ciebie w pustce kompletnej. I zaufaj mi, jeżeli jesteś młodym człowiekiem i ty lub w twoim otoczeniu widzisz yy, depresję, jakieś problemy młodych ludzi, to uwierz mi na słowo, to jest zamierzone przez pewne środowiska, żeby ciebie złapać po prostu i żebyś do końca życia szukał jakiegoś ukojenia w rzeczach, które oni mogą ci sprzedać. Ale to może dla niektórych odbiorców już się wydawać daleko posunięta hipoteza. Prawdopodobnie będę do tego wracał. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam Was z całego serca, żebyście bardzo chronili swoją podświadomość, bo ona ma też potem dosyć duży wpływ na Waszą świadomość i potem możecie być na przykład w szoku, dlaczego choć rozumem coś decydujecie, to potem nie jesteście w stanie samymi sobą sterować, budzą się różne rzeczy. To wszystko ma w dużej mierze związek z obrazami, które świat dzisiaj wkłada Wam do głowy już w takiej ilości, że mam nadzieję, że jakiś, jakiś przesyt niedługo nastąpi, że ludzie się obudzą i stwierdzą, detoks od obrazków trzeba zrobić, ale to dobra, to może przedmiot na inny odcinek. Bardzo Wam dziękuję, człowieku rozumny. Trzymaj się, nie łam się i dzięki za Twój czas. Na razie.